Cześć moi mili, jak tam po Sylwestrze, po Nowym Roku? Mam nadzieję, że wszyscy zdrowi, cali i że będzie Was coraz więcej na moim kanale. A ja postaram się nagrywać jak najwięcej ciekawych materiałów. Dzisiaj mam Passata B sześć, czyli no, popularne auto w naszym kraju, jakby nie patrzył na to. To jest w dieslu i tutaj nie mam znaczenia, czy to będzie jeden przecinek dziewięć czy dwa litry, bo problem występuje i w tym, i w tym. Czyli dziwne wibracje, dziwne dudnienie silnika, często gęsto jakiś taki hałas na odpalonym silniku, zwłaszcza na wolnych obrotach. I winowajcą tego wszystkiego jest rolka na alternatorze. Ja jeszcze zacząłem rozbierać i pomyślałem sobie o Was, że nagram wam, bo ta przypadłość dotyczy naprawdę wielu samochodów. Tu jest sprzęgiełko jednokierunkowe, czyli w jedną stronę ona ciągnie wirnik, w drugą ma się lek- lekko obracać już bez wirnika, tak? Te rolki ulegają uszkodzeniu w ten sposób, że po prostu nie ma tego takiego free play, że ona się kręci w jedną i w drugą stronę z wirnikiem. Zamiast w jednym kierunku to po prostu w dwa, w oba kierunki wirnik się obraca razem z rolką. Pasek wpada w nadmierne wibracje, drgania i cała ta rolka lata jak oszalała. Za chwilę odpalę auto, nie wiem, czy będziecie ten dźwięk słyszeli, bo to wiadomo, jak telefon nagrywa, jak kamera nagrywa. Co innego ucho, co innego mikrofon, ale na pewno zobaczycie te wibracje, które są na pasku. I to się przenosi aż do kabiny, do środka. To auto przyjechało do mnie na całkiem inną usterkę, mianowicie hamulca ręcznego. Tam jest, yy, no nagram o tym filmiku wam króciutki. O, pokażę wam, jaka jest kolejna usterka i częsta przypadłość w tym samochodzie z hamulcem ręcznym, elektrycznym oczywiście. A teraz wam odpalę ten samochód i zobaczycie, jak to wszystko lała, yy, lała, mhm, lała. Lata i o co mi chodzi. <laughs> Dobra, autko już mam odpalone. Musiałem użyć sobie takiego jump starta i zobaczcie, co się dzieje. Widzicie, jak to wszystko lata? Nie wiem, jak ten dźwięk, hałas słyszycie, ale cały ten ruch odtąd dotąd jest spowodowany zatartym kółkiem na alternatorze. Dobra, zgaszę go, bo pewnie za bardzo mnie nie słychać. Także usunięcie tej usterki nie jest zbyt skomplikowane. Możecie sobie rozebrać tak, jak ja tu rozebrałem filtr, zdjąć. No to jeszcze nakrętka leży. Yy, Zdjąć te kółko można takim zestawem kluczy, też nie jest zbyt drogi ten zestaw cały. A do Volkswagena nawet powiem szczerze, te wszystkie inne tutaj nie są potrzebne, także w większości przypadków jest to potrzebne do Volkswagena. Zakładamy tam na, do wirnika, na kółeczko. I drugi fajny zestaw kluczy już Wam pokażę. O, nie to, żebym reklamował, bo nic z tego nie mam. Ale po prostu jest bardzo poręczne. O, jest taki zestawik. I tam jest chyba... Co ja tam zawsze miałem? Nie pamiętam, ale chyba trzynaście, trzynaście albo czternaście albo piętnaście. Dobra. Założę i zaraz Wam nagram dalej. Dobra, u mnie na warsztacie wygląda to w ten sposób. Przed zdjęciem. Yy, można sobie pasek zdjąć przed poluzowaniem rolki, można po. Yy, tam, tu się zakłada kluczyk. Z tego co pamiętam numer szesnaście. Jak już tu miałem naszykowanego. O. Tak, to jest szesnastka. Tu się go zakłada. Można sobie użyć takiego pinu do zblokowania tego. Też gdzieś ten pin u mnie leżał. O, tutaj leży. I tą roleczkę się blokuje. Tu w ten sposób. O, zobaczcie. Tak. I ona sobie tam ma się zgrać z tą dziurką i możemy sobie później pasek zdjąć. Dobra. Ja odkręcę sobie tą rolkę na razie. Ok, zobaczcie. To już teraz ręcznie sobie. Trzeba tak to sprytnie zrobić, bo nam się wirnik będzie z tym razem kręcił. O. I to w środku jest sprzęgło jednokierunkowe. Także yy, to i od razu fajnie jakbyście pasek sobie wymienili przy jednej robocie i napinacz, tak? Bo ten napinacz ładnie po dupie dostał, jak pracował z takimi wibracjami cały czas. Także u mnie to będzie wyglądało tak, że założę rolkę, pasek, napinacz. Dobra, części będę miał rano. I to by było tyle w tym filmiku. Za chwilę Wam jeszcze nagram filmik z usterką hamulca ręcznego. Na razie, hej.